24 listopada. Przez kilka dni nie będę mógł się nim przejechać, więc żeby akumulator nie padł i żebym się nie stęsknił za mocno, to się z przyjemnością nim przejadę. Ojej. O, to też będzie dla kupujących, proszę Państwa. Samochód jest totalnie zimny, mamy koło zera temperaturę teraz. I zobaczcie, jak odpali. Jakieś pytanka? O, tu jeszcze można, zobaczcie, sterować sobie. No jak to w amerykańskich samochodach. W Cadillacach z lat chyba z końcówki 70. już to było. No powiedzcie mi, jak to jest, że jak mam chwilę, to chętnie się przejadę Cadillaciem niż BM-ką nowiutką z salonu. A no tak to jest. Na podobnej zasadzie polskie samochody osiągają zawrotne, myślę, w stosunku do ich jakości ceny, a jednak coraz mniej to dziwi i te ceny nadal rosną. Tak to się układa. Pięknie ten silnik pracuje, naprawdę, tak aksamitnie, a ma bardzo też dobrą reakcję na gaz, taką bardzo, bardzo szybką. On bez zastanowienia startuje, nie potrzebuje jakiejś chwili zawahania i potrafi naprawdę nieźle przyspieszyć. Jak na takiego klocka. Dzisiaj zakątki przysuchy, w które zapuszczamy się z Barbarą rzadko. Przed Wami synagoga żydowska, rzecz jasna. A tu Cadillac amerykański, rzecz jasna. Przejażdżka dla przyjemności nie może się odbyć bez zatrzymania i pogapienia się na wóz. Co robię w tym momencie? No czy on nie jest piękny? Ile tańszy od Poloneza.
Ile szybszy. Pali podobnie pewnie. Jakieś tu hałasy dochodzą. Ciekawe, czy coś tam się dzieje, jakiś remont. Kiedyś łatwiej było się dostać do środka. Byłem tam nawet na samej górze. No dobra. O, tu jeszcze na zachętę powiem wam, że to auto jest czyściutkie. Ono było wyprane, calutkie. Cały dywan był wyciągnięty właśnie, żeby odświeżyć tutaj wszystko, wyprać, wysuszyć i tak dalej. Ja później jeszcze dołożyłem starań u siebie na podwórku, żeby było jeszcze lepiej. Jeszcze widok na synagogę. I jedziemy dalej.